Siemano widzowie, dzisiaj myślę, że możemy nagrać odcinek. Pierwszy odcinek Fortnite, Fortnite, dobra. Co wy widzowie na to, żeby zagrać sobie Arenę solo? Arenę solo, solo, odtwarzaj i lecimy. Nie wiem, jak będzie mega słabo słychać. No ale jakoś się da radę. Dobra, teraz chyba powinno lepiej. Kurde, jeszcze kamerki nie ogarnąłem, więc niestety pierwszy odcinek musi być tak. Przepraszam, bardzo przepraszam za to widzowie, ale no. Jutro też nagram z Szymonem odcinek. Albo z Antkiem, nie wiem. Ghost Rider. Tucki jakieś. Jak ta kamerka działa, czekajcie. Tak chyba lepiej widać. Dobra, jest spoko. Nie widzicie całego. A no dobra, ale myślę, że dużą część widzicie. Ping widzicie. Nie wiem, czy HP widzicie. HP widzicie. Punkty widzicie. Wszystko siedzi, troszeczkę siedzi bam. Owoce siedzą bam. To tu. Kanał gry. O nie, nie wiem czemu gram tym skinem, ale spoko. Myślę, że dość spocony, kurde, maksów nie mam. Się trochę popocił. A tak to... I trik, trik, uda się? Udał się. Opłata 0, bo spadłem z jedną rzecz. Niestety na niższą pozycję. Też mnie mocno osłabiło. Przegrałem, nie? Lecimy 5 gierek, ja miałem chyba 2200. Totalnie nic nie zarobiliśmy. No a ja 30 minus, 30 minus, 30 minus. Ale plusy jak ma się 1990 są takie, że no nie dostajesz opłaty za busa, ale możesz dostać dodatkowe punkty. W sensie jak wbijesz 2000, to nie dostajesz tej opłaty w tej grze, co wbijasz. No i możesz jeszcze expić, ej, bo widzowie, chciałem tam dolecieć, nie? Jeszcze 300 metrów dalej. Tu się okazuje, że ja tu zbyt szybko mówiłem, myślałem sobie, o, zostawię jeszcze tą lotnię na chwilę, a później nie zostawię, no.
Ale tu jest jakiś lód chociaż. No jakaś broń. Jedna. Może gromowa pompa. Dobra, cześcik. Otworzymy go na szczęście. Piękna broń, nie? Nienawidzę DMR-u. O, maszynówka. I jeszcze taka gromowa. Może być zwykła, ale please, gromowa. No dobra, redaj. Redaj. Rzucę to gdzie. Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Dobra, czekajcie. Gdzie ja miałem iść? O, tu miałem iść. O! Dobra, idziemy tu, bo tu jest fajny lód. Trochę maksów. Wiadomo, ja nie jestem jakoś mega spocony, ale takie 300 maksów by się przydało. Wiadomo. Podmianka szybka. Dobra. O, pompa. Nie, nie lubię tej pompy, ale się idzie przeżyć, ale no. O, świetnie, świetnie, świetnie. W ogóle po co nie to miałem wyrzucić. Splerki. Splesze nie rzucaj ich, bo mi się w sumie opłaca się je zostawić. Skaczę tu. Robimy tak. I widzowie, no. Czekaj, bo już dwie apteki, ej. Jakbym został w strefie, albo gościu mi jakoś mega dobrze... Ja nigdy nie biorę apteczek, nigdy przenigdy. Ale dzisiaj na odcinku akurat musiałem wziąć. Może jakaś lepsza pompa. Już mam SMG-ka fajnego. To jeszcze pompa. Oby w tej skrzyni była pompa. Synoptyk, no super. No i teraz to się można cieszyć. Chociaż ten synoptyk trafił. A ta pompa to nie wiem. Proszę. No DMR, u mnie to standard jest. Musimy dotrzeć tu. Ile? Łe, 1000 metrów. Dojdzie się. Dlaczego nie nagrywam ekranu, tylko nagrywam z telefonu? No już wam mówię. Bo otóż dlatego, że nie mam jeszcze kamery na Xboxie ogarniętej. Lecimy tam. To powinien być cross. A nie, zapomniałem, na arenie nie ma aut. A w sumie też dobrze, że te minusowe punkty. A wiecie, że Buga ma już chyba, nie wiem, 8000 punktów na arenie, jak się nie mylę, to może i nawet więcej. Ja bym chciał tak skara i gromową pompę, nie? To ja bym już był zadowolony. No chyba, że ten SMG też tu będzie odgrywać robotę. Splasze, apteka jakbym nie doszedł, chociaż powinienem dojść. 40 osób, no nie najgorzej. W sensie dość dużo na taką strefę. Bo na arenie to no, wiecie. Sorry, że ja tak na spokojnie lecę, ale ja nie chcę też sobie punkty ponadrabiać, bo też mogłem lecieć na rynek, ale nie.
Też wiecie, nie chciałem, żeby odcinek trwał pół minuty. O, medy mgieła lepsza. No i splaszę. No i chociaż to mnie wysłuchało. A wiecie, dlaczego to otwieram? Żeby sobie zrobić zadania. Bo chcę mieć już te fajne skiny, nie? Ja se chcę wbić 200. Ja jako tako i tak nie gram na levele, ale chcę sobie wbić 200 na level. No i później już totalnie żadne awki ani nic. Totalnie, nie? Ale czy do mnie ktoś przyjechał? Myślę, że jest dobrze, myślę, że jest dobrze. No bo się ej, 7 minut to trwa, to nie tak dużo. Dobra, punkciki się sypią. Ej, halo, czemu dalej 2000? Proszę mnie tu nie skamować. 10 punktów brakowało na bank. Totalny bank. Brakowało 10 punktów. No, musimy chyba przerwać ten odcinek. Bo nie wiem, ciężka sprawa. Moi rodzice właśnie wracają. I no. Mają pewne sprawy do ogarnięcia. No tak szczerze mówiąc, dobra. To dokończę tego szpila. Ja to mówię, no gościu! Ja mam ino automatikala. Gościu, ty się ze mną nie bij. Co jest? Nie, to on ma gromowe tu, proszę. Nie, nie ma gromowej. Gdzie jest gromowa? Tu jest pięknie. Widzowie, co tu się stało? Pięknie, no. Lepiej być nie mogło. On się tak wkurzył, że jest w lobby już? W sumie się nie dziwię. Wyrzucać te splesze, no i sokoła bierzemy. Bo chcę też mieć full kewa, Kewiksona. Chyba żebym to na dwie części zrobił, bo sokół się mega przyda jak dla mnie. 30 osób, no i to ja rozumiem. Jak ma się dostawać punkty, to grubo, nie? Pięknie, pięknie. Dobra, widzowie, zrobimy to na dwa odcinki, kończymy na tym momencie. Widzowie, no, druga część. Musiałem nie no, sorry, naprawdę przepraszam. Ale miałem pewną rzecz i musiałem to zrobić po prostu. I patrzcie na to. Zajaraliśmy tą chatę. I teraz takie, ktoś kampi na daszku, a ja go rozwalam.
Widzowie, w strefie! Nie gadaj, że to jest na górce, to jest zdecydowanie za górką. A tu jest gość, skąd? Czekaj, czekaj, czekajcie, widzowie. Mnie teraz mapa nie obchodzi, mnie ten ludzik obchodzi. Gdzie jesteś? No, gdzie jesteś? Kurde, ja nie mam żadnego leczenia, oprócz mgieły. Liche leczenie. Powinienem mieć skara i pompę, a nie SMG, ale... Znaczy bez SMG, ale ten SMG jest taki fajny. No, jakby tu nim pogardzić, no. Nie wiem, kto gardzi takim SMG-iem. Gdzie to jest? To jest chyba z 300 metrów ode mnie. Albo 500, coś koło tego. Dobra. Tam jest chyba jakiś gościu. Nie wiem, top 20. Piszcie, piszcie, czy wygraliście grę na arenie. To tak, ale tak kiedykolwiek. Gdzie to jest? Nie no, to tu jest, widać. Ale piszcie, czy wygraliście grę na arenie kiedykolwiek. Bo ja osobiście wygrałem i to chyba nie wiem. Dobra, punkciki się sypią. 60 punktów, nie no, 70 punktów w jednej grze. Gdzie to jest? Tutaj. Mocno, mocno. Widzimy się po krótkim cięciu. Widzowie, przepraszam was bardzo. Czekajcie. Chyba nie widać, ale kamerka mi się trochę popsuła. Uuu. Kurde. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to nie widzicie. Teraz powinniście widzieć. Tutaj bekę bierzemy. Dobra, apteka, mgieła. Dobra, dostałem heada. Tutaj to mi pomoże. To chyba zakończy nasz piękny odcinek. On ma automaticala. Ale on ma automaticala, halo. No i drugi, dobra. Widzowie, kończymy ten odcinek. Piszcie, jak wygląda pierwszy.